No i Wrota Abaddona są wrotami do mojej częściowej rozpaczy, ale po kolei. Pamiętacie może, że w poprzedniej recenzji wspominałem, że Prax jest całkiem fajną postacią, ale wydarzenia, które prowadzone są przez jego fabułę, do momentu przecięcia się z fabułą Rosji są takie do wyrzucenia. Nic nie wnoszą, są trochę zapchaj dziurą. No to <laughs> jeśli lubicie zapchaj dziury, no to trafiliście świetnie. Teraz w tomie trzecim mamy dwie takie postaci. I żeby tego było mało, są znacznie bardziej rozwinięte pod względem indywidualnej fabuły, zanim przetną się z główną linią fabularną. No super! Starając się spoilować jak najmniej. Mamy kaznodziejkę i mamy mścicielkę. No i teraz zaczyna się zabawa. Wszystko to, co dzieje się do przecięcia linii fabularnych w przypadku każdej z tych postaci, możemy streścić maksymalnie w jeden rozdział. A rozdziałów jest mnóstwo dla każdej z tej postaci przed przecięciem się linii fabularnych. A gdyby tak się uprzeć i mielibyśmy do czynienia z bardzo dobrym pisarzem, to te wydarzenia można upchnąć w 5-6 stron, tak żeby to wszystko streścić i wyłuszczyć najważniejsze zdarzenia z tych wielu rozdziałów, które mają jakiekolwiek znaczenie dla późniejszej fabuły. O Jesus. Bez względu na to, czy jesteście skażeni serialem, czy też czytacie na świeżo. Problem polega na tym, że czytając rozdziały do przecięcia linii fabularnych, jesteście na 100% pewni, że 95% stron jest zapchaj dziurą. Są nieważne, że postaci 11-12 rzędne nie będą miały żadnego znaczenia i żadnego znaczenia nie mają. O ile wątek mścicielki ma jakiś sens, bo od początku rozumiemy, dlaczego chce się mścić, O tyle wątek kaznodziejki jest kompletnie w moim przekonaniu nieudaną próbą wplecenia w wydarzenia uniwersum jakiejś nutki teologii. Jest to tak łopatologicznie zrobione, tym bardziej, że w pewnym momencie mamy do czynienia z, nazwijmy to, śmietanką teologiczną. I nie wiedząc kompletnie nic o dalszej fabule, czytając kolejne strony, od razu jesteście w stanie powiedzieć,
Aha, to będzie kutas. Mhm. Beware, kutas!
You're a bad man. You're a very bad man.
kiedy przyjdzie wam się przebijać przez kolejne strony i zdacie sobie sprawę, że kutas jest kutasem i wiedzieliście to na kilka rozdziałów wcześniej, zanim dobrnęliście do tego momentu, kiedy kutas udaje się, kutas okazuje się kutasem. Jesus, to trochę amatorszczyzna.
That's stupid! You're stupid! Stop being stupid!
Szczególnie bolące jest to, że wszystko, co tworzyło wartość, charakter, zaczytanie jest tutaj też tak jak w poprzednich tomach, czyli mamy protomolekułę, jest niepewność, jest załoga Rosji, jest wszystko ładnie, pięknie, ale to wszystko jest podlane tym niezrozumiałym i momentami debilnym sosem, że po prostu why?
So many.
I trochę teraz muszę zespoilować, bo inaczej się nie da. Ale jeśli nie czytacie książki, jeśli nawet zaczęliście czytać, to nie zespoiluję wam to jakoś specjalnie bardzo, ale da wam zarys problemu. W którymś momencie mścicielka przyjmuje zdalną kontrolę nad Rosją. Wydaje się, że okej, łykam to, space opera, okej, nie musi mi tutaj trzaskać wzoru kodu, jaki to zrobiła, ale wtedy pojawia się ale. Rosji to jeden z najlepszych statków w Układzie Słonecznym w swojej klasie. Jest statkiem wojskowym, jest statkiem Marsa, z którym to Ziemia niedawno, nazwijmy to, miała wojnę. Więc jakim cudem nasza mścicielka, nawet będąc tym, kim jest i będąc świetna w tym, co robi, jakim cudem ona jest w stanie dobrać się do kodu źródłowego Rosji, tak żeby zasadzić tam Trojana?
Jakim cudem ma znajomość inżynieryjną systemu operacyjnego tego statku tak, żeby nie dało się tego wykryć wcześniej? I książka wspomina o tym, że wypluwane są jakieś błędy i nie można tego zlokalizować, ale Matko Boska, nie dość, że ta laska jest w stanie zhakować cały statek, to ona jeszcze jest w stanie przejąć nad nim kontrolę, będąc na innym statku. Jakim cudem jest to możliwe, że laska, która jest cywilem, która nie ma dostępu do, nazwijmy to, nieograniczonych środków, jest w stanie to zrobić? No to nie ma żadnego sensu.
Fucked up you did.
A postać mścicielki jest bardzo interesująca, kiedy skupiamy się nie na jej motywacjach i tym, że jest w stanie porwać statek, tylko na jej akcji, na jej dialogach, na tym, co ją napędza. Ale znowu jej motywacja do zrobienia tego, co zrobiła, powierzchownie wydaje się słuszna. Ale jeśli wrócimy do tego, do meritum, do mięcha, no to jak dziewczyna, która nie jest odcięta od informacji, dociera do niej, za co odpowiedzialny jest protagen, za co bezpośrednio jest odpowiedzialny pan Mao i w jakimś dziwnym stopniu w ogóle za wszystko obarcza Holdena. No znowu, jaki to ma sens? Tak jakby wyłączyła logiczne myślenie, a laska potrafi naprawdę dobrze myśleć, bo uwaga, porywa wojskowe statki na odległość zdalnie. Więc ta laska, która jest w stanie wykoncypować takie umiejętności, osiągnąć taką rzecz, nie jest w stanie sobie pomyśleć.
No kurna, chyba jest trochę winny, nie? Ten Mao, a nie Holden.
To jest, tak jak mówię, jeszcze nie wchodzimy w buty kaznodziejki. Jak wejdziemy w buty kaznodziejki, no to tutaj dopiero się zacznie. Nie dość, że te rozdziały, które poprzedzają przecięcie się linii fabularnych, do niczego nie służą, są zapchaj dziurą i po prostu wertujemy te strony z cichym głosem z tyłu głowy: dalej, no dalej, szybciej, no nie, no szybciej. To jeszcze to są takie dłużyzny. O Matko Boska, jak to się ciągnie, jak flaki z olejem. O mamo. To wszystko mogłoby być do pewnego stopnia usprawiedliwione, gdyby nasza kaznodziejka wchodziła w akcję książki z określoną postawą życiową, określonym punktem widzenia i poprzez wydarzenia, które zadziały się w książce, wychodziła z światopoglądem jakoś skrajnie lub znacząco, lub po prostu innym. Ale nie!
Laska wchodzi w wydarzenia z określonym światopoglądem, rzeczy się dzieją i tak naprawdę w żadnym stopniu na to w niej nie wpływają. Zupełnie na nie nie wpływają. Kompletnie. I to, co można powiedzieć na samym początku i to, co sama tak naprawdę myśli, że powinniśmy działać razem, po przejściu całej książki myśli dalej dokładnie to samo, powinniśmy przeżyć to i działać razem. No kurwa odkrywcze.
Stand it anymore!
To jest nic. Jeśli przebrniemy przez kwestię mścicielki, kiedy przejdziemy przez kwestię kaznodziejki, to docieramy do punktu, w którym Holden zabierany jest przez Marsjan z pewnej stacji i odprowadzany do Behemota. I kurnaś, jaka to jest gargantuiczna ciągnąca się nuda. O Jezus, jak to się ciągnie.
I brniemy przez te kolejne strony i nabrzmiewa potencjalne coś i widzimy, że to nabrzmiewa już w odległości 6888 km. Jednak nikt nie jest w stanie tego przewidzieć. Mieliśmy frakcję na tym Behemocie i okazuje się, że ta frakcja, która była zdolna zrobić coś, jest kompletnie ślepa, żeby zapobiec czemuś kompletnie odwrotnemu. Nikt nic nie może zrobić i to się ciągnie. Tak jakby to tak naprawdę miało jakiekolwiek znaczenie. Przecież protomolekuła jest dosłownie za oknem ze wszystkimi swoimi tajemnicami. A książka napieprza w nas tym, co się dzieje na Behemocie i to są naście, kurwa, chyba nawet rozdziałów albo coś pod 10. Straciłem rachubę, bo już bania mnie tak napalała, że nie byłem. I oni są, tam jest protomolekuła. <coughs> Tam jest, no napisz mi to. Nie. Niekończący się Behemot. I ten postrzał, ten umiera, ta przemyślała, ten nie przemyślał, ten odstrzelił, ta wierzy, ten nie wierzy, ten mu uwierzył, ta przeszła, ta żeby wyszła i tu się otworzyło i tam przeszło i ten wybaczył, ten poprosił, ten przeszedł, a ona pierdnęła. O Jezus.
Trzeci tom ląduje po dwóch naprawdę bardzo dobrych tomach. I to nie jest tak, że się czaruję. Jestem w pełni świadomy, że u swoich podstaw Ekspansja to jest space opera. Ale jeśli mamy space operę, która jest na tym poziomie i potem nagle kaboom, baby! No to Jesus. O Jesus.
Why do they do that?
Pozwólcie więc, że przed wami dokonam wyznania grzechów.
Ja.
Dokonałem grzechu ciężkiego. Zawyżyłem ekspansji po dwóch świetnych tomach, gdzie w trzecim dałem się nabrać na dwie nowe postaci, które były tak naprawdę zapchaj dziurą przez większość swego bytu, do momentu przecięcia z fabułą głównej linii fabularnej. Popełniłem grzech ciężki, wierząc, że dłużyzny na Behemocie będą miały jakąś głębszą kwintesencję. Gdzie tuż za oknem na Behemocie, nie wiem, czy tam były okna, ale powiedzmy, że było takie metaforyczne. Za oknem skarb tajemnic protomolekuły. Wpip wszystkiego, niewiadoma na każdym kroku. I praktycznie nie poświęcono jej żadnego grubszego rozdziału. Nie. Behemot. Behemot i niekończąca się dłużyzna z debilnym przejęciem statku Rosji i postaciami, które są rozciągnięte do granicy pęknięcia.
No, nie powiem, że jestem fanem tego tomu. Ale tom ma również postać byka, która jest bardzo, bardzo dobra. Niestety pod koniec tomu coś się z tą postacią dzieje. Jest również bardzo ciekawa postać kapitan Pa, która nie jest kapitanem na początku książki i ona znajduje swoje odzwierciedlenie w serialu. Oczywiście bez zaskoczenia jest skrajnie różna od tego, co jest w książce, ale no, umówmy się, nie oceniamy serialu, skupiamy się na książkach. Z perspektywy fana trzeci tom oczywiście jest niezbędny do przeczytania, bez względu na to, czy zgadzacie się z moją opinią na temat książki, czy nie. Natomiast uważam, że jest to znaczący zjazd w dół. Dłużyzny, głupi plot device, dłużyzny i zapchaj dziury, które są bardzo duże i to w dodatku podwójne w odniesieniu do drugiego tomu. Nie mogę powiedzieć, że jestem zawiedziony, ale na pewno ta książka mnie zabolało, bo zjazd na jakości jest znaczący. Każdy fan ekspansji na pewno przeczyta tom numer 3. Czy jednak niezbędne jest to dla kogoś, kto lubi dobre książki?
Go to your fucking room! Huh? Go to your fucking room and stand in the corner. No dinner for you tonight. No Campbell's soup for you tonight.
Siląc się na ocenę w skali ekspansji, w moim odczuciu jest to między 3 a 4 na 8 ekspansji. Jest to książka, która mnie zabolała. Jest to książka, która znacząco odbiega jakościowo od wcześniejszych dwóch tomów. I gdyby tak się na tym naprawdę dobrze skupić i wycisnąć z tego to, co może mieć znaczenie dla rozwoju uniwersum i kolejnych książek, to ta książka tak naprawdę jest zbędna. Bo gdyby się uprzeć i nie rozpisywać tego tak szeroko, jak tutaj się poszło, to śmiem twierdzić, że wszystkie wydarzenia, jakie się tutaj zadziały, dałoby się streścić w 4-5 rozdziałów. A jeśli dałoby się to zrobić, no to okaże się, że wartość tej książki jest w najlepszym razie dyskusyjna. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.